Cześć, witaj na moim kanale. Dziś kolejny film o skitouringu. Chciałbym dzisiaj powiedzieć nieco więcej o tym, jak się ubrać na wycieczkę skitourową. Lecimy z tematem. Zaczynamy od bielizny termo. I tutaj możecie sobie wybrać, możecie wziąć sobie taką droższą bieliznę termo z merynosem. To oczywiście będzie droższa wersja, ale bardziej komfortowa, albo taką zwykłą, jak ja tutaj mam, z jakimiś sztucznymi dodatkami, ale u mnie to się sprawdza, wystarczy coś takiego. Jeśli macie ograniczony budżet, to oczywiście tutaj będzie dużo taniej. Bielizna merino, no to już trzeba wydać te kilkaset złotych. Dalej, spodnie, które ubierzemy na górę. No to ja tutaj mam takie spodnie z Decathlona, trekkingowe zwykłe, które dają radę. Jeśli nie ma za dużo śniegu, to jak najbardziej możecie mieć takie do takiego skitouringu przywyciągowego na ubitych trasach, albo jak jest mało śniegu, jest zbity śnieg, to dają radę. Ale super sprawą są takie spodnie typowo już skiturowe, które tutaj mają rozpinany zamek praktycznie na całej długości. I to jest świetna rzecz, ponieważ możemy sobie regulować ten dopływ powietrza. Jeśli robi się ciepło, powiedzmy przy podchodzeniu, to rozpinamy sobie spodnie i wtedy jest super wentylacja. A jak wyjdziemy już na grań, powiedzmy zaczyna się robić zimno, wieje zimny wiatr, no to zapinamy i mamy doskonałą izolację od wiatru właśnie. Świetna rzecz w tych spodniach to jest, jest tutaj taki specjalny element, taki kołnierz, który nakłada się na buta skiturowego. Tutaj jest jeszcze taki haczyk, który również przyczepiamy i trzyma nam te spodnie na bucie. I to jest świetna rzecz, dlatego że one się nie zsuwają i śnieg się nam nie wsypuje do wnętrza buta. To jest super sprawa przy, przy większej ilości śniegu. No tutaj w tych spodniach dekatlonowskich no niestety tego nie ma, więc po prostu może być tak, że nam się wsypie śnieg do buta, a to nic, nic przyjemnego. Więc takie spodnie polecam. I czy to będą spodnie z membraną, jak w tym przypadku, czy zwykłe, Generalnie fajnie, jeśli będą mieć ten zamek, jeśli będą mieć właśnie ten element, który nakładamy na buta z gumką, to myślę, że jak najbardziej się sprawdzą. Te spodnie akurat jeszcze są z szelkami. Są też bardzo fajnie oddychają podczas podejścia. Ok. Także to by były spodnie. Teraz kolejny element, absolutnie kluczowy, to jest kurtka softshell w tym wypadku. Softshell, czyli taka lekka, cienka kurtka, nieprzewiewna. I co ważne, jest to kurtka bez, bez membrany, ponieważ ona zapewnia najlepszą oddychalność. I według mnie sprawdza się w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. Taka kurtka po prostu cienka, lekka i świetnie oddychająca. Fajnie jak ma kaptur, tak w tym przypadku. Bardzo polecam taki soft shellik. Dalej mamy kurtkę puchową i to też jest taki element, bez którego sobie nie wyobrażam wyjścia na skitury. Bardzo się przydaje. Jeśli idziemy sobie normalnie w tej kurtce, tej kurtce softshellowej, no to jak się zatrzymamy, no to może znowu zrobić nam się troszkę chłodno, więc wtedy warto mieć kurtkę puchową. To akurat jest taka dosyć cienka, ale u mnie się sprawdza w większości przypadków. I robimy sobie, powiedzmy, przerwę, czy wyjdziemy gdzieś na grań, no to wtedy zakładamy sobie kurtkę puchową, żeby nie zmarznąć na górę. A jeśli jest nam ciepło, to ją ściągamy, idziemy w samym softshellu i to jest świetne rozwiązanie. Ta kurtka dodatkowo można ją jeszcze fajnie tutaj skompresować i włożyć, włożyć ją do kieszeni. Że pokażę, jak to wygląda. Po prostu otwieramy zamek od kieszeni i kurtkę pakujemy do środka w ten sposób i dzięki temu ona po prostu zajmuje dużo mniej miejsca w plecaku. Generalnie ta kurtka nie jest jakaś obszerna. O, Coś takiego, taki pakuneczek możemy sobie gdzieś tam upchać, fajnie skompresowany w plecaku, czeka w razie czego wyciągamy i ubieramy. Kolejna rzecz, absolutnie konieczna, to są rękawice, grube rękawice, ciepłe. Według mnie najlepiej kupić jak najcieplejsze te rękawice. Ja jakiś czas temu kupiłem te. No, jestem tak średnio z nich zadowolony. Są trochę, szczerze mówiąc, trochę mi chłodno w nich. Trochę mi palce marzną, a to już jest, to jest nieprzyjemne, więc generalnie jedne rękawice mega ciepłe moim zdaniem powinny być. Takie właśnie. Przydają się nawet dwie pary takich rękawic. Jedne cieplejsze, drugie takie z palcami, może trochę mm, bardziej przydatne przy operowaniu ze sprzętem. I kolejne rękawiczki do podejścia, takie właśnie kiedy będziemy podchodzić, jest cieplej, więc wtedy możemy sobie takie rękawiczki ubrać. Kolejna rzecz, skarpety oczywiście. Tutaj to są akurat skarpety z Merynosa i takie Wam polecam. Naprawdę super się sprawdzają takie skarpety. Ciepłe, fajnie grzeją, nie poci się w nich stopa, nie obcierają, co jest istotne tutaj, bo właśnie te obtarcia w butach często się zdarzają, a te skarpety bardzo fajnie działają i nie ma problemu z obtarciami, także polecam jak najbardziej skarpety Merino. Sam używam od jakiegoś czasu i jestem mega zadowolony. Kolejna rzecz, mega uniwersalna, funkcjonalna rzecz, to jest chusta, tak zwany buff. I to jest świetna rzecz, dlatego że taką chustę to możemy ubrać sobie na kilka sposobów. Możemy ją ubrać jako zwykłą czapkę, możemy ją ubrać pod kask, możemy ją ubrać na kark, możemy zasłonić twarz przed chłodem, mrozem. Świetnie się sprawdza. Najlepiej mieć kilka, kilka sztuk w plecaku. To zajmuje bardzo mało miejsca, jest leciutkie, także po prostu warto wrzucić kilka, mieć zawsze ze sobą, bo to jest mega przydatna rzecz, mega uniwersalna, naprawdę świetna rzecz, taki buff sobie zakupić. Ok, to mniej więcej pokazałem wszystko, co chciałem tutaj pokazać. E, jednej rzeczy tutaj nie mam, to znaczy kurtki goreteksowej, która też od czasu do czasu może się przydać, ponieważ no raczej większość czasu jej nie, nie użyjecie, ale Mogą być takie przypadki, że się Wam przyda, dlatego warto taką kurtkę goreteksową również mieć w plecaku. Mm, najlepiej, jeśli ona nie jest zbyt gruba, w miarę można ją skompresować. I to jest taka kurtka, która Wam się przyda, jeśli faktycznie zaskoczy Was, yy, niepogoda, czy zacznie powiedzmy padać albo mocno sypać śnieg. No to w takim przypadku warto ją mieć i po prostu ją wyciągniecie i założycie sobie jeszcze na górę i nie zmokniecie. Ale generalnie w większości przypadków, w dziewięćdziesięciu procentach powiem, że po prostu obejdziecie się bez tej kurtki. Ona większość czasu przeleży w plecaku, dlatego taka moja rada ważna, żeby ona była w miarę mała, mm, i jak najlżejsza. Po prostu będzie mniej miejsca w plecaku zajmować i mniej ważyć. Ok, myślę, że to wszystko, co chciałem powiedzieć dziś o ubiorze na skiturach. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, oglądania kolejnych filmów, które będą się pojawiać. I oczywiście zachęcam do aktywności na świeżym powietrzu, jak zawsze. Do zobaczenia. Cześć!